Cześć! Jeżeli dokopałeś się do tego filmu, to znak, że chcesz zacząć z nami pracować. Bardzo mnie to cieszy. W Polsce uwielbiamy papierologię, a w BWS uwielbiamy porządek w papierach, dlatego teraz przeprowadzę Cię przez procedurę zakładania i weryfikacji konta w naszej aplikacji. Zacznijmy od początku. Na początku był chaos. A nie, sorry, to nie ten poradnik. Na początek oczywiście zacznijmy od założenia profilu w naszej apce. Na ten etap poświęcimy zdecydowanie najwięcej czasu, bo to podstawowe narzędzie Twojej pracy. Przez nią zapiszesz się na zlecenia, przez nią dowiesz się, jak przygotować do zmiany i co najważniejsze, przez nią też się rozliczysz. Proces zakładania konta jest naprawdę prosty, więc wierzę, że zrobisz to bezbłędnie. Krok pierwszy. Wchodzisz na stronę bws.onsinch.com i klikasz Zarejestruj się. Następnie podajesz wszystkie wskazane dane. Jeżeli chcesz, możesz też się zarejestrować przez konto Google'a czy profil na fejsie, ale jak mam być szczera, no, tych dwóch ostatnich nie rekomendujemy. Będzie z nimi więcej komplikacji w dalszych krokach. Tych danych do logowania nie da się potem zmienić, więc lepiej podaj tego normalnego maila, a nie tego z czasów podstawówki typu kochamkotki69@wp.pl. To trochę słabo wygląda w akredytacjach. Jak już uda Ci się założyć konto, musisz je aktywować. Dostaniesz od nas oczywiście maila z odpowiednim linkiem aktywacyjnym. Do tej pory wszystko wygląda prawie jak na Tinderze. Jak konto aktywowane, no to zaczynamy uzupełniać wszystkie ważne pola. Podświetlą się one na pomarańczowo. Krok drugi. Przejdźmy do uzupełnienia danych osobowych. Imię, nazwisko, adres razem z numerem ulicy, narodowość i informacje o banku. Te pola musisz wypełnić w zakładce atrybuty osobiste. Przed zapisaniem sprawdź je proszę dwa razy, czy nie zrobiłeś nigdzie błędu i nie ma tam literówek. Te dane zaczytują się automatycznie do Twojej umowy. Jeżeli nie posiadasz dowodu osobistego, oczywiście wpisz paszport. Jeżeli masz legitymację uczniowską lub studencką i chcesz skorzystać z ulg podatkowych, no bo kto by nie chciał, koniecznie wpisz jej numer w odpowiednim polu. Tutaj też warto zaznaczyć, w jakim mieście będziesz chciał głównie pracować. Obecnie obsługujemy głównie Kraków i Warszawę. Teraz możemy przejść do najważniejszego, czyli krok trzeci. Podpisujemy umowę. Przechodzimy do generatora umów. Od tego momentu, uwierz mi, wszystko będzie bajecznie proste. W profilu klikamy ten link i otworzy Ci się zewnętrzna strona naszego generatora. Tam logujesz się danymi, których użyłeś do stworzenia swojego konta w Sinchu. Jeżeli poszedłeś na łatwiznę i wybrałeś stworzenie konta przez Google lub Facebook, trzeba będzie zresetować swoje hasło, klikając o tutaj. Jak już się zalogujesz, to przywita Cię informacja o podstawach pracy w BWS. Szanujemy swój czas, jesteśmy uczciwi i pokazujemy od razu pełną umowę. Na tej stronie wybierasz formę współpracy. Jeżeli masz firmę i chcesz się rozliczać na B2B, klikasz B2B.
Jeżeli nie masz, królu złoty, klikasz w umowę zlecenie. Jeżeli nie masz firmy, gratulujemy, jesteś zdrowszy o użeranie się ze skarbówką i ZUS-em, jednak papierologia cię nie ominie. W kolejnych krokach strona zapyta cię, czy gdzieś jeszcze pracujesz. Uwaga, na umowie o pracę. Jeżeli gdzieś pracujesz i osiągasz tam minimalną krajową, dane swojego pierwszego pracodawcy trzeba będzie wrzucić właśnie tutaj. Jeżeli na ten moment BWS będzie Twoim jedynym źródłem utrzymania, klikasz nie. W obu przypadkach kończysz w tym samym miejscu. Wykonujesz swój podpis palcem po ekranie w wyznaczonym miejscu. Podpis ma być oczywiście zgodny z dokumentami, które podpisujesz na co dzień. Możesz przejrzeć też przykładową wersję umowy, a po przeczytaniu i dojściu do wniosku ej, w sumie to ta firma jest całkiem spoko, klikasz generuj i wyślij umowę. W przypadku wyboru B2B zostaniesz poproszony o uzupełnienie danych o swojej firmie, takich jak jej adres oraz NIP i oczywiście swój podpis, który można wykonać palcem lub jak jesteś milionerem, to rysikiem do mega drogiego tabletu. Ważne, aby ten podpis zgadzał się z Twoimi dokumentami firmowymi. Z tego poziomu możesz też pobrać przykładową umowę dla pracowników B2B i przed podpisaniem swojego arkusza na spokojnie ją przejrzeć. Jeżeli wszystko gra, klikasz generuj i wyślij umowę. I to tyle. Twoja umowa trafiła już do Cincha, znajdziesz ją w swoich atrybutach profilu. Teraz możesz też uzupełnić pozostałe dane w tym miejscu, które znajdziesz przesuwając w dół na tym ekranie. Wzrost i rozmiary. Spokojnie, nie będziemy badać Twojego BMI. Z kolejnymi zmianami u nas otrzymujesz ciuchy służbowe, więc musimy wiedzieć, jaki rozmiar Ci zamówić. Co jeszcze w tej zakładce? W tym miejscu warto jest też się pochwalić swoim dorobkiem życiowym. Czy umiesz szprechać w innym języku, czy masz uprawnienia na widlaka, czy masz prawo jazdy lub samochód. Tak wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Pora je uzupełnić. Jeżeli masz już doświadczenie techniczne i umówmy się, praca w Żabce czy na recepcji w hotelu, nawet obsługując drukarkę wielofunkcyjną, nie jest doświadczeniem technicznym. Tak czy tak, jeżeli jesteś doświadczonym technikiem, warto poświęcić dodatkowych kilka minut na wypełnienie naszej ankiety dla techników. Jeżeli spełnisz wymagania, których potrzebujemy obecnie przy zleceniach technicznych, ktoś z naszego działu technicznego na pewno się do Ciebie odezwie. Zaświadczenie o niekaralności na tym etapie nie jest niezbędne, może być Ci potrzebne na kolejnych etapach kariery w BWS-ie. No i gościu, fanfary, mamy to! Kolejne kroki należą do nas. Mamy 2 dni robocze na zatwierdzenie Twojej umowy i tym samym na weryfikację Twojego profilu w Cinchu. A jak zapisać się na pierwszego joba? O tym więcej opowiem Ci, jak zrobię sobie kawę.